Cześć, z tej strony Jaku, zapraszam was na kolejny odcinek serii Tomb Raider. Na szczęście udało mi się pracę ogarnąć i teraz odcinki postaram się, że będą regularne. I teraz tak, ostatnio żeśmy skończyli w tej bazie. Ja teraz odpaliłem ściągę, żeby sobie znowu kakawy nie przyłączyć sobie, czy ściągę, żeby znaleźć wszystkie te znajdźki, jakie tu mamy do podniesienia. Dobra, co my tu mamy? Tu mamy wpisik.
Wkrótce po tym, jak odkryliśmy grób, nadeszli oni.
Możecie sobie skipnąć i przeczytać, a ja sobie jeszcze tylko odpalę tutaj.
Najpierw zgasły światła, a potem, a potem zaczęły się krzyki.
No, zapomniałem. Stoperek.
Nasze czy ich?
A, dobra. Teraz tak. O, czy ja w obozie miałem coś do zrobienia? Strzelba nam się ulepszyła. Dobra, umiejętności. Nie, nie, nie. No po co nam punkt, skoro mamy wszystko na maksa? Mm, to ja nie wiem, o co chodzi w takim razie. Co z tym punktem zrobić? Czekaj. Pistolet jeszcze nie mamy na sto procent. Aha. A widzicie. Aha, to jeszcze pistolet nam się ulepszył na maksa. Dobra, to weźmy sobie... Czekajcie, a co mi się jeszcze ulepszyło? Bo Czekan max, karabin max, łuk max. Co mam w tej strzelbie? Hmm. Nowy na pewno weźmiemy i, i obrażenia. I strzelbę mamy na maksa. Pistolecik teraz. To na pewno. I nam pozostało tylko jeszcze ulepszyć magazyn. O, będziemy mieć wszystkie bronie na maksa. To fajnie słuchować. Dobra. Co tu jeszcze mamy do zrobienia? To możemy wyważyć. Czy coś tutaj jeszcze mamy? No nie. Tu mamy go skrzynkę sobie zaznaczymy na pewno.
A to już jest wyzwanie. Pytanie, jak ono wygląda. Hmm. Bo one pokazuje mi, że jest tutaj. Ale nie podświetla mi się to za bardzo. Tam muszę iść do przodu. A, jest, patrzcie. A tutaj chyba... Czy też jakiś totem jest? Hmm. Chyba przez to chyba mogę skoczyć, chyba z tego co ja pamiętam. Bingo. No, podnieś go skrzynkę. Nie pochodni, tylko go skrzynkę podnieś. Nie widzę tutaj tych totemów. A, to już pamiętam to miejsce.
Grobowiec musi być na niższym poziomie. Tam muszę się przedostać.
To wiemy, Laro. To będzie zabawa z tą windą, z tego co ja pamiętam. To też nic nie zrobimy. Jak to szło? A, no potem muszę w ogóle uruchomić.
Ach, winda się zacięła.
Będzie trzeba to wyważyć.
O, wygląda na to, że jestem na właściwym tropie. Muszę tylko sprawić, żeby winda uderzyła z większą siłą.
Też muszę tu się rozglądać za tymi totemami, żebym ich gdzieś nie pominął. Tu mamy skrzyneczkę, widzę. Tu mamy wpisik.
Dowództwo do agenta Stop. Trójca niezadowolona z braku postępów.
O, mało tekstu.
Stop.
O, patrzcie, mamy woreczek.
Trzeba poluzować jeszcze trzy, a winda spadnie.
Cześć, daj mi tu właśnie tutaj niech ona wiedzie. A się zbugowała śmiesznie Lara. No, zapomniałem, że ona przez to okienko to nie wejdzie. Tu już mamy skrzynkę. <clears throat> Jak się tutaj dostać? Jeszcze mamy woreczek. A, tu już nie przejdziemy dalej.
Muszę jeszcze odblokować resztę elementów.
Aha, tutaj mamy... Muszę zniszczyć strzelbą. Ale najpierw to zniszczymy tutaj to jedno oczko jeszcze.
Dobra, to trzeba iść na czwarte piętro. Drabina? Skąd tu się wzięła drabina? Mogę na drabinę wejść? Mogę. Aha, to będzie trzeba to... Yy... Nie, czekajcie. Nie, tak, dobrze mówię, będzie tutaj trzeba tą drabinę jeszcze na czwarte piętro dać. I nie można tego oczka ostatniego rozwalić, bo ona pofrunie na dół. A pierwsze trzeba ją tu odprowadzić. Nie niszczyć tego oczka,
Dalej, dalej.
tylko... Czekajcie. Bo tu niszczę te oczko ostatnie, nie? Ono leci na dół, a my tego nie chcemy zrobić. Czekajcie, bo się już pogubiłem trochę. Jak się tam dostać do tych skrzynek? Uno momento. Ty patrz, no nic tu nie zrobię chyba. A, patrzcie, a to bym pominął.
Dwa z głowy, jeszcze dwa.
A, no jeszcze dwa. Okej, czy to mogę rozwalić w sumie? Okej.
Dobra, jeszcze jeden i winda się ruszy.
Tylko jak się tam dostać? Hmm. Muszę to zrobić jakby... Czekajcie, czekajcie. Wejść na nie muszę i wtedy, kurwa, na tą ścianę skoczyć chyba. Mhm. Chyba ta...
Czekajcie, bo tutaj jedno wyzwanie zrobiłem. No, czekajcie, ja tu nie będę się śpieszył zbytnio, bo te totemy chyba pominąłem. Tak. Tu gdzieś totem jest. Ja w ogóle ich rozwaliłem. No jeden tylko. No patrzcie, tu jest, mówiłem. Tutaj trzy powinny być. Artefakt. Tak, już jeden totem powinienem rozwalić. Aha, ja wybuchową szawę zużyłem, super. No, tu jest. No, teraz mogę iść. Ja mam szczęście w ogóle. <coughs> Nie w tą dziurkę. A, pokazuje mi. Dobra, mniejsza o to. No bo to trzeba wcisnąć windę i skoczyć tam do niej. I na tą ścianę przeskoczyć.
Dobra, poradzę sobie z tym skokiem.
No musisz, Lara. Nie masz wyboru.
Dobra, i teraz cyk tutaj. Kur-, jeszcze, kurczę, nie mam jeszcze na ulepszenie pistoletu. O, brakuje. No i się udało.
Chyba się udało.
Nie chyba, tylko na pewno. Aha, przecież muszę na górę to wejść. Skoczyć na dół. O, mamy wrogów.
Halo, hej, jest tam kto? Kurwa, co za miejsce. Co ja tu w ogóle robię?
Już mamy na pistolet. O, mamy tutaj artefakt.
Kolejny hełm z dynastii Chao. Bogate dekoracje sugerują, że należał do kogoś z rodu królewskiego.
Hmm. Och. O, patrz, tutaj ominąłem. Ominąłem tutaj ten naszyjnik. Naszyjnik, Jezu, totem. Tak? No. Mniejsza o to. Jeszcze trofeum żeśmy dostali. Co mi tu zostało? Dokument. Jego skrzynka. Okej. Tu już jego skrzynkę mamy.
Musimy od tej strony chyba wejść. Tak, z tego co pamiętam. Też kiedyś to pominąłem.
Aha! W środku jest jakaś notatka.
O proszę, ciekawe jaka. Mm. Jakieś tajemnice G P S. Surowce widziałem, że dostałem bardzo dużo. Dobra, czy mamy lokację? Nie na sto procent. Pierwszy dokument, żebym nie pominął. Dobra, trzeba nie pominę.
Dobra, to tutaj.
Gdzie jest ten dokumencik? Gdzie on jest? No ja nie widzę. Chyba na górze.
Te postacie. Wojownicy. Byli w grobowcu Himiko. Bronili jej. Czy to ty? Byłeś jakiegoś rodzaju generałem. Popełniłeś seppuku. Dlaczego? Piękny. Ciągle ostry.
Zawiodłem swoją królową. Rytuał został przerwany. Kapłanka wiedziała, że tylko śmierć może ją ocalić, więc odebrała sobie życie. Teraz pierwsza i ostatnia królowa żyje w niebycie, będąc duszą w gnijącym ciele. Jej gniew zrodził burzę i nie umilknie, póki dusza jest związana z tą ziemią. Moja burzowa gwardia przysięgła ją ochraniać i musi wypełnić obietnicę. Ja nie jestem w stanie.
Dusza uwięziona w gnijącym ciele, a więc stąd są te burze. Aby je powstrzymać, musimy zniszczyć ciało w komnacie rytualnej. Tylko jak mam przekonać do tego pozostałych?
Aha, to już mam sto procent, dobra.
O kurde, muszę się stąd wynosić.
Uciekamy!
Nie!
A tak łatwo. A tak łatwo to ja się nie dam, koledzy. Gdzie on jest? Ta, dostałem surowce.
Za wykonanie jakiegoś... Za chyba znalezienie wszystkiego chyba? Czy za ukrytego, czy, czy za, za... Nie wiem zresztą. To, że znalazłem ukryte, bądź jakieś znalezisko, albo dlatego, że znalazłem wszystkie znajdźki. Ale wszystkie chyba jeszcze nie znalazłem.
Laro! Gdzie ty jesteś do diabła?
O nie! Co się dzieje?
Atakują nas! Pomocy!
Cholera! Nie! A muszę do nich wracać.
No, zdecydowanie.
Nie powinno nas... Nie powiem. Ale jaki mamy kurwa wybór? Ci obcy rozbili obóz. Dlaczego po prostu tam nie pójdziemy? Ojciec Matias nie życzy sobie.
Co jest?
Kurwa!
Uwaga! Są na wybrzeżu! O cholera! Ognia! Ognia! To moja łódź, sukinsyny! Niech mnie szlag trafi, jeśli ją oddam. Dobra, szmaciarze, na więcej was nie stać? Wycofują się!
Reyes, jesteś ranna. No. Dawaj.
Dzięki. Poważnie. Myślałam, że już po mnie.
Nie ma po nich śladu.
Co się stało?
W trakcie ataku Whitman zabrał Sam i zniknął z nią.
Pewnie zabrał ją do Matiasa.
Powinniśmy byli cię posłuchać.
Szlak.
Ja powinnam była.
Co teraz zrobimy?
Kuter jest już sprawny. Musimy ściągnąć pomoc.
Pewnie sami już na to wpadli.
Nie myliłaś się co do Whitmana, ale...
Sama widziałaś te burze. Uderzają w każdy pojazd, który się zbliży. W czasie drugiej wojny światowej stacjonowali tu naukowcy, którzy uważali, że burzami kieruje coś, co znajduje się w komnacie rytualnej. Słuchaj, nie znam wszystkich odpowiedzi, ale to ma związek z porwaniem Sam. Jeżeli spróbujemy uciec, nie rozumiejąc, o co chodzi, to zginiemy. Tak jak piloci. Tak jak Roth.
Słuchaj. Cokolwiek się tu dzieje, zaufajmy jej.
Nie możemy wrócić do ich twierdzy. To samobójstwo.
Tam jej nie zabiorą. Zaprowadzą ją do komnaty rytualnej. Tym wejściem dostaniemy się bliżej. Słuchaj, wiem, jak bardzo chcesz wrócić do domu, do córki. Naprawdę wiem, ale to jeszcze nie koniec walki. Nie proszę cię, żebyś mi uwierzyła, Reyes. Proszę cię, abyś mi zaufała.
Dobra. Spuśćmy kuter na wodę.
No i to będzie końcówka już gry.
Wchodź na pokład, gdy tylko będziesz gotowa do drogi.
Ale zanim to zrobimy, dam się do obozu. Może jakiś wpisik będzie. Nie ma. A umiejętność wciąż jest jeden. A chyba dostałem chyba kolejny. Więc tutaj się coś zbugowało. Ale na pewno ulepszymy sobie pistolet na maksa. No i mamy wszystko na maksa. Dobra. W tym odcinku to było na tyle. Dzięki za oglądanie. A być raczej bardzo prawdopodobne, że jutro już skończymy grę i zaczniemy nową serię, czyli drugą część Tomb Raidera. Na razie, cześć.